17 czerwca w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie odbyła się uroczysta promocja debiutanckiego tomiku wierszy zatytułowanego „Mi jest” Gosi Grabowskiej.
Ja wolałam zostawić te wiersze takie jakby no niedopowiedziane. Niech każdy może sam zobaczy, jaki dałby tu tytuł. Może każdy, kto będzie chciał przeczytać, dowie się, co mi jest, a przy okazji może sam siebie znajdzie. <laughs> Jest, na pewno jest. Nie będę pokazywać palcem, ale jest. Ale przy okazji może ktoś znajdzie też trochę siebie. Więc to mi jest będzie takie, myślę, uniwersalne wtedy, tak? Bo będzie coś mnie jest i coś czytelnikowi też.
Każdemu, kto będzie czytał.
Mam nadzieję, że coś dobrego.
Dzisiejszy wieczór był dla mnie wyjątkowym wieczorem. Był pełen emocji, począwszy od takiego stresu i trochę strachu, jak wszystko wyjdzie, ale skończywszy na bardzo przyjemnych wrażeniach. Pełen był ciepłych słów od ludzi, którzy dzisiaj zechcieli ten wieczór ze mną spędzić, także to będzie długo, długo w mojej pamięci. Było naprawdę wspaniale. Dziękuję wszystkim.
Publiczność miała okazję usłyszeć utwory autorki w wyjątkowych interpretacjach Katarzyny Kulawik, Sylwii Kaczmarczyk, Jadwigi Smułki oraz Alicji Raguckiej.